Józef Ignacy Kraszewski, Stanisław Jachowicz. Bajki i powiastki. Stanisław Jachowicz. Wilk i koźlę. Troskliwa o los dziecięcia rzekła koza do koźlęcia: Wychodzę teraz na paszę. siedzże tu spokojnie wasze. Póki nie wrócę do domu nie otwieraj mi nikomu. Chyba że białą pokaże ci łapkę. Wilk, co od dawna miał na koźle chrapkę, myśląc, że zręcznie uda mu się sztuka, ledwie matka odeszła, do koźlęcia puka. Białą łapkę masz, nieboże, bo inaczej nie otworzę, mamunia mi kazała. Oj, u ciebie coś niebiała. Masz szczęście, wilk odpowiada. Biada by ci była, biada. Hej, czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzebka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia!